Cześć, dwudziestego czwartego grudnia, Wigilia, zbliżamy się tak naprawdę do Wigilii. E, I cóż, e, żona coś tam w domu jeszcze gotuje, moja wizja jaka jest, taka jest, problemy z napięciami w sieci, no to jest już e, normalne, że tak nazwę, zgłaszane, ale do czego zmierzam i do czego nam duży magazyn energii, ale przede wszystkim magazyn energii naładowany. Naładowany w takie właśnie dni jak teraz, e, to znaczy, przejdźmy sobie. Zobaczcie, e, produkcji nie mamy, no bo na zewnątrz widzicie, pogoda jest jaka jest, e, pochmurno, produkcja jest prawie zerowa, bym powiedział, tam na poziomie sto czy dwieście watów, to tak naprawdę nas bardzo nie urządza, ale ja zawsze dmucham na zimne, przynajmniej w taką pogodę e, od dłuższego czasu, zresztą opowiadałem Wam, jak ustawić magazyn energii na zimę, żebyście nie zostali na lodzie, bo co by się wydarzyło, jakby nie było tego magazynu, albo by był mały, albo też nie naładowany. Przejdźmy do garażu, zobaczycie sami. Dobra, muszę wejść, bo tutaj troszkę cieplej, bo coś tam grzeje. Ale do czego zmierzam? Zobaczcie sobie sami. Magazyn energii naładowany dziewięćdziesiąt sześć procent, dziewięćdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt pięć procent i dziewięćdziesiąt pięć procent. Tu zobaczycie film o tym, co tu jest, zostało przerobione, ale mamy off-grid. Chcemy, nie chcemy. Dlaczego? Napięcie na dwóch fazach mamy dwieście dwadzieścia sześć, dwieście trzydzieści i mamy zero woltów. Co oznacza, że wywaliło nam jedną fazę, wywaliło ją najprawdopodobniej na linii, na głównej, na sieci. No i cóż, i teraz będziemy czekać, nie wiadomo ile, zanim przyjadzie. Mają niby pięć godzin na przyjazd z energetyki, żeby usunąć awarię, ale ile to potrwa, nikt nie wie. Mamy, mówię, Wigilię, godzina jest Wigilię, no dwudziestego czwartego grudnia, dopiero jedenasta siedemnaście, mówię, ja nie panikuję w żaden sposób, dom sobie pobiera e, dwa przecinek osiem kilowata i tam żona dalej nie gotuje, nie mam z tym problemów, z racji, że mam tego klocka. Mówię, sześćdziesiąt kilowatogodzin w magazynie, e, ale co, już jedzie mi kolejny, będzie siedemdziesiąt pięć tak naprawdę zaraz najprawdopodobniej po świętach. Właśnie mówię, jedno, że lubię tę e, zabawę, no to dobrze już wiecie o tym, ale drugie, właśnie takie awarie, a latem to już e, inna kwestia. Dobra, słuchajcie, wróci sieć. E, wracam do testów, bo zacząłem dla Was nagrywać test pojemności tego magazynu, no ale niestety e, no nie udało się naładować go. No i jest efekt jaki jest. Dobra, e, na dzisiaj tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć!